Siemanko, jesteście na kanale Droniu_TheDreamer, a dzisiaj zrobimy sobie nowy dziennik treningowy. A dlaczego? Bo od niedawnego czasu ćwiczę nowym planem, który nie został zrobiony przeze mnie, a przez Pawła Gawędę, którego serdecznie pozdrawiam. No to co? Nie, ten plan jest podzielony na ćwiczenia ogólne i na ćwiczenia armwrestlingowe, więc pokrótce omówmy te ćwiczenia ogólnikowe, żeby później przejść do nagrań z ćwiczeń z armwrestlingu. No to tak, w pierwszym treningu to były trening pull i top rolla. Oczywiście tu gdzieś będę dawał te ćwiczenia, tutaj. No to tak, pierwsze mamy podciągania, 5 serii po 5 powtórzeń, bo to były nachwyt. Jak to mogę powiedzieć, no nachwyt mam mierny. Przykro mi, no poprawię się. Drugie mamy wiosło, które zrobiłem w 3 seriach od 6 do 8 powtórzeń. Dobra, przejdźmy jeszcze do dalszego ćwiczenia, czyli nie wiem, tu. Tył barku na maszynie, 3 serie po 12 powtórzeń. Ale dobra, cofnijmy się do podciągania. W podciągania zrobiłem 4 serie piąteczki i jedna czwórka, bo niestety nachwyt słaby. W wiośle, żeby przypomnieć technikę, bo dawno nie robiłem, zrobiłem 40 na 8, 50 na 8, 55 na 8. A na tyle barku 20, 27 i 34. To teraz przechodzimy do treningu push i hack. No to tak, miałem ława, dwie serie wstępne, użyłem tam 20 kg, czyli pusty gryf i 40 na 10 i 6. I trzy serie robocze, 60 na 8, 75 na 7 i ostatnia seria taka dobitkowa 72,5 na 7. Skos, w sensie wyciskanie hantlami na skosie. 3 serie po 6-8 powtórzeń, 20 na 6, bo dawno też nie robiłem, więc kontrolowany ciężar, 22,5 na 6 i 25 na 6. OHP, które oj, dawno, dawno nie robiłem w ogóle. Więc było to zrobione w trzech seriach od 5 do 8 powtórzeń. Troszeczkę poszalałem z tym, bo myślałem, że mam trochę silniejsze bary, ale jednak się bardzo osłabiłem. Zrobiłem 40 na 5, 50 chciałem zrobić na 5, ale zrobiłem na 3, a później zszedłem do 45 na 5. Przejdziemy do treningu, który teoretycznie zrobiłem dzisiaj, bo nagrywam to w czwartek. Wiadomo, dzień wiosny.
No to tak, pierwsze ćwiczenie to wiosło, które zrobiłem w trzech seriach od 8 do 12 powtórzeń. Tym razem większym ciężarem, 50 na 10, 60 na 8 i 65 na 8. Jako tako, żeby kontrolować technikę i nie szaleć z ciężarem, bo to wiadomo, już się człowiek nauczył, że ego lifting nie jest warty, jeśli chodzi o zdrowie. Dipy. Dipy zrobiłem w trzech seriach od 5 do 8 powtórzeń, 15 na 6, 20 na 6 i 25 na 5. Oczywiście wiadomo, tutaj też się trochę chciałem zaoszczędzić, bo w sobotę sparingi, trzeba mieć jakiekolwiek siły, więc tak jako tako. I jeszcze wznosy do boku, 3 serie po 12 powtórzeń. Troszeczkę te powtórzenia zmieniłem niestety. Zrobiłem dychą na 8, dychą na 8 i dychą na 8. Więc co? Nie ma co więcej gadać. Przejdźmy do ćwiczeń armwrestlingowych. No dobra, to przejdźmy do młotków w pełnym zakresie. Zrobiłem 3 serie od 5 do 8 powtórzeń, 3 razy 15, ponieważ potrzebowałem pewności, że jeszcze potrafię to dobrze technicznie robić. Pompa mnie na końcu już łapała, temu spowolniły się powtórzenia. Ogólnie to jako tako to poszło. W tygodniu sparingowym, jeżeli to będę robił, to zrobię to ciężej oczywiście, ale w niesparingowym tygodniu, który nagram w następnym tygodniu, zrobię jeszcze ciężej. Tutaj robię młotki przez zamek na wyciągu, 3 serie od 5 do 8 powtórzeń zrobiłem i zrobiłem tak. 7 na 8, 9 na 8 i 11,5 na 8. Tutaj bardzo odkrywa się mój zamek, że bardzo słaby jest. W sensie trzeba wzmacniać, bo to jedna z gruntowych rzeczy w moim stylu, jakim jest top roll. A widać trochę, że mi telepie dosłownie. Tutaj w ostatnich powtórzeniach będzie to widać. Tutaj, jak i w prawej ręce, upewniałem się, czy nadgarstek jest neutralnie ustawiony, żeby ani nie był przeprostowany, ani otwarty. Bo w tym ćwiczeniu właśnie na tym polega, że nadgarstek musi być w neutralnej pozycji. O, tutaj już widać, jak nadgarstek lata. <laughs> No, wiadomo, wzmacniamy się na spokojnie. Tutaj wykonuję pronację przez kciuk. 3 serie od 6 do 8 powtórzeń, 9 na 8, 11,5 na 8 i 15 na 8. Lubię te ćwiczenie ogólnie, spoko, fajnie czuję pronator. Co do ustawienia przez kciuk, jest mi ogólnie wygodniej robić pronację niż przez dłoń całą, ale trzeba robić i tak, i tak, bo przyda się na bank, jeśli chodzi o mój styl walki.
Tutaj ogólnie to szlifowanie bardziej techniki było niż ten ciężar, ale wiadomo, wkrótce to nie no, aż tak ego liftować nie będę, bo trzeba z głową trenować. Tutaj nagrywał mi Szymuś, którego serdecznie pozdrawiam. Pokazał swoją łapkę, jaką ma. <laughs> O taka, o dokładnie taka. Dobra, przejdźmy do treningu palców, treningu, czyli do ćwiczenia na palce. Rączka anti-top roll, 3 serie po 12 powtórzeń, 9 na 12, 11,5 na 12 i 15 na 12. Tutaj wykryłem takie mikrobóle, które mam przy tej rączce konkretnie. Nie wiem, jak to mam niwelować, po prostu muszę coraz częściej to robić, żeby to przyzwyczaić, bo w lewej ręce miałem tak, ale już nie mam. Tutaj oczywiście też lekkim ciężarem, żeby ogarnąć sobie jako taką technikę. Muszę przestać robić ten ruch plecami, że przyciągam, tylko po prostu palcami to machać. I na końcu treningu top rolla robimy zamek oczywiście, jako taka dobitka. 3 serie po 12 powtórzeń, dziewiątka, 11, nie, sorry, ósemka, dziesiątka i dziesiątka. I w ostatniej serii lewa ręka poszła na 12 powtórzeń, prawa na 10. Jak to wyszło? Nie wiem, pewnie przeciążenie ogólnie. Ale fajne takie ogólnie dobicie. Potrzebne będzie. Zobaczymy, jak z czasem to pójdzie, czy nadgarstek się wzmocni z czasem. Tutaj widać, że w ogóle mi telepie ten nadgarstek. O dziwo. Jak o dziwo da się robić to, ale trzeba się jeszcze wzmacniać. Dobra, przejdźmy do następnego treningu, czyli treningu push i hack. Tutaj robię bicep curl w oparciu. Nie robiłem tego na Smithie, tak jak Paweł pokazał, tylko na modlitewniku. Prawie w pełny wyprost i muszę podszlifować technikę, jeśli chodzi, bo trochę bujnięcie robiłem, taka trochę dynamika. Generalnie tutaj robiłem 3 serie od 6 do 8 powtórzeń, 10 na 8, 12,5 na 6 i 15 na 6. No, tutaj widać trochę bujnięcia, trochę niepotrzebnie to robiłem. Ale uczymy się. Nie zawsze musi to być perfekcyjne. Na początku trzeba mieć te pole do błędu i akceptację tą. Ale z czasem poprawię się i będzie tylko lepiej po prostu. Ważne, żeby mieć tą świadomość, że zawsze może być lepiej. I przejdziemy teraz do ćwiczenia, które robiłem pierwszy raz w życiu taniej, czyli Rhino Lift. Co to jest takiego? Rhino Lift to jest ćwiczenie, które generalnie wymyślił Rino Masik, mocny chłop. On generalnie ma 19 lat.
On to robił przy stole. Niestety na tej siłowni nie posiadam stołu, więc musiałem kombinować, jak to robić. Trochę nietechnicznie to zrobiłem, będę się poprawiał na następnych treningach. Ogólnie to polega na tym, że pas masz nałożony na dłoń, ale też nadgarstek, żeby to obciążało. I tak robisz uginania. I robiłem 3 serie od 6 do 8 powtórzeń. Na początku robiłem 15 na 6, potem zmniejszyłem do 11,5 na 8 i 11,5 na 8, bo jednak technicznie chciałem to ogarnąć, ale mimo tego jednak na następnym treningu będę musiał to poprawiać. W następnym ćwiczeniu robimy nadgarstek na zwykłej rączce. Zaraz do tego przejdziemy. Będę robić, będzie tam ukazana trzecia seria, a robiłem je w trzech seriach do 12 powtórzeń, 18 na 12, 18 na 12 i 21,5. Następnym razem będę bardziej to izolował, bo tutaj troszeczkę ciałem się pomagało. Następnym razem będę to izolować, tak jak zobaczycie przy treningu trzecim. Czyli że będę trzymać to na kolanie i tylko ruch nadgarstkiem będzie. Ogólnie spoko, aż takich tutaj uczuć bólowych nie miałem żadnych. Lekko pompa łapa, wiadomo, przy ramieniu. Jak to te ćwiczenie podstawowe, lubię, jest spoko. Ale zaraz przejdziemy do ćwiczenia, które robiłem pierwszy raz, tak jak Rino, czyli supinacja z pasem judo. Dziwne uczucie miałem na początku ogólnie robiąc te ćwiczenia tak do środka. Paweł dodał mi taką radę, żebym robił też ruch nadgarstkiem do środka, tak jakbym wkręcał się w hak. Co w sumie mi trochę pomagało, bo jednak faktycznie czułem, że robię ten ruch faktycznie. I robiłem je w trzech seriach do 12 powtórzeń. Czwórką na 12, szóstką na 12 i ósemką na 12. Nie chciałem przesadzać z ciężarem, bo wiadomo, po pierwsze technika, po drugie taki troszeczkę delikatny ruch, tak samo jak zamek, a tym bardziej, że tego nigdy nie robiłem, więc warto było na początku oswoić się z techniką. Jeszcze troszeczkę będę się poprawiał w nim, bo nie za bardzo to ogarniam w 100%, ale z czasem będzie tylko coraz lepiej, wyszlifujemy to i będą ładne efekty, jeżeli oczywiście będę to robił poprawnie, rzecz jasna. Ostatnie ćwiczenie do treningu push z hakiem to będzie dół zamek kij. Troszeczkę zrobiłem odwrotnie niż Paweł pokazał, bo nawet nie wiedziałem, jak to robić. Zrobiłem to w sposób, jaki zabetonowany Tomek to robił, czyli że brałem sztangę damską i robiłem takie uginania mniej więcej do głowy lub przed głową. Miał być na 12 w trzech seriach, zrobiłem w dwóch, a w trzeciej zrobiłem 9. Trochę się wylało, bo Nie wiem, siła zamka mi już trochę odeszła, ale następnym razem pokażę, jak ja powinienem to zrobić, czyli totalnie w inną stronę zamek, czyli zamiast w dół do góry, to właśnie od dołu, czyli trzymam jakby górną część sztangi o palce dolne, czyli jakby robię ruch w dół dosłownie, nie w górę, tylko w dół. I co ja mogę więcej rzec? No, to co teraz tutaj widzicie, to no, nawet okej poszło, ale jestem ciekaw, jakby mi poszło, gdybym zrobił to tak, jak powinienem. Przekonam się za jakiś czas, bo czas mija szybko, a z treningu na trening, no wiedza tylko się zbiera. W następnym treningu, wiadomo, tak jak opisałem na początku, będzie to FBW plus pronacja i plus nadgarstek. Jako tako poszedł trening, w sensie bez kofy tam, spoko. Ale dobra, przejdźmy po prostu do pierwszego ćwiczenia wrestlingowego, jaka będzie pronacja z pełnym wyprostem na stojąco. W trzech seriach do 8 powtórzeń. Zrobiłem dyszko na 8, 15 na 8 i 15 na 8. Dobrze wyczułem, żeby nie zwiększać ciężaru, bo tutaj już w trzeciej serii 15 już ledwo trochę pronator mi wyrabiał. Ale i tak muszę się technicznie podszlifować, bo najpierw musi iść nadgar, potem pronator cały. Ale tutaj jako tako szło, w sensie nie było aż tak źle. O, trochę poogarniałem te ćwiczenie. Nawet przyjemne, tylko po prostu technicznie doszlifować i myślę, że damy radę z tym sprogresować dobrze. Dobra, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, jaki jest high cap. Nagrana została tylko lewa ręka, ale zrobiłem 3 serie po 12 powtórzeń, 17 na 12, 21,5 na 12 i 21,5 na 12. Wiadomo, trening troszeczkę lżejszy, bo pojutrze sparring mam, a jednak chcę tam trochę potrenować, bo od tego właśnie są takie sparingi, co 2 tygodnie jeżdżę, żeby właśnie dobrze się regenerować i na miejscu dobrze trenować. Dobra, przejdźmy do low capu, 3 serie po 12 powtórzeń, 17 na 12, 21,5 na 12 i 21,5 na 12. Tutaj jedyna różnica pomiędzy tym ćwiczeniem a poprzednim to jest to, że grubsza część stożka jest na małym palcu, a w poprzednim ćwiczeniu ten grubsza część stożka była na palcu wskazującym. Przez to inną część się obciążało. U mnie ta dolna część jest słabsza, temu muszę się skupić na tym bardziej, ale myślę, że będzie ok.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zapomniałem dodać, że w tym trzecim treningu jeszcze robiłem uginanie nachwytem, łamanym gryfem, 3 serie po 8 powtórzeń. Zrobiłem 3 razy tym samym ciężarem, czyli 27, ponieważ wiadomo, oszczędzaj się przed sparingiem. Ale dobra, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Łapa, sub, koment i jedziemy z kolejnymi odcinkami. I czekajcie na drugą część dziennika treningowego. Elo!